Wiem, ta broń jest the best. Herkulesa, no to to jest ciekawe. Apteczka. Jest ciekawego. Teraz wylatuje to, wylatuje to. I to. Przeładujmy sobie granatnik. Użyjmy detektora. Detektora. Jest, są artefakty, na szczęście. Był tylko jeden. Powiem tak. Yy, najgorsze... Czasem tak z dupy po prostu są artefakty. Leżą kilometry od anomalii, a jednak są, więc czasami warto tak łazić. Z detektorem na wierzchu. Może w tej się nam poszczęści też. Świetlik. Kolejny kotlet. I oczywiście znowu te dziewięć dziewiątki. Uwielbiam automatyczne bronie. Czy wy też widzicie czerwony? Okej, okay, mam już omamy wzrokowe, więc grajmy dalej. Więc może zejdziemy sobie i zjemy jakąś konserwę. Zjedz. Zjedz. I nie chciałem tego naciskać. Weźmiemy sobie pistolet.
Idziemy też zgarnąć anomalię elektryczną. Więc zanim naj-, najgorzej mówiłem, to leciutko draśnie, a zabiera wam pół życia. I tak, mamy już tak za dwadzieścia tysięcy, to jeszcze nakupimy sobie sprzętu troszkę. Ja sobie ustawię to. Się was nie zdziwiło, po co ja wziąłem ciężki sprzęt? No kto? Ciężki sprzęt wziąłem dlatego, że tu poznamy jeszcze jednego fajnego mutanta, z którym powiedzmy nie cackamy się. Pięć naboi. I widzicie, jaki ze mnie asasyn? Można się bawić. Myślę, że mnie pokończyła. Powiem tak, na szybki powrót za bardzo nie, nie liczyłbym. Najgorsze to, że nie można wejść do innych pokoi, tylko macie zejść w dół. Jeśli ktoś się zastanawiał, po co mi R P G i granatnik?
Tu jest jeden taki fajny stwór. Gdzie walę w niego prosto w twarz R P G. O, nie przetrzymał dwóch uderzeń. I on też robi taką umiejętność ma. Wiecie, jaki on paskudny? Czekajcie. Czy mam, czy mamy go teraz jako na... Jest, nie, statystyki. Nie, dalej. Chimera. On po prostu jest O P. On walnie w ziemię dwa, trzy razy i was unieruchamia. A to jest wielki model naszego pięknego działka Gaussa i z R P G nie możecie biegać. Więc weźmy sobie pistolet. Tym razem ten karabin. Te trzy karabiny to mogę się tak bawić i zmieniać. Jest, skoczymy. I idziemy po prostu po amunicję do... Co jest? O fuck shit. No tak, po prostu musimy zgarnąć jedną ważną rzecz, a tą ważną rzeczą jest amunicja do Gaussa. Jak tako w tej broni jest tylko dziesięć naboi. Nie. To jest jakby taka lepsiejsza amunicja. Ale ja tej lepszejszej wolę mieć tak ze czterdzieści, bo da się zdobyć czterdzieści. Się tego bardzo chcę, bardzo chcę wyjść po tej drabinie. Nie wiem, czy on przed tym. O, tutaj jest dziesięć naboi. Czy mam już dwadzieścia do karabinu Gaussa. Po drugiej stronie sprawdzałem, nic nie ma. Teraz musimy po prostu tylko wyjść tutaj, zgarnąć dokumenty. No, trzeba od drugiej strony iść. I, i od czasu do czasu czasami jest to strzelba, eliminator.
Ja strzelby już nie będę używał. Było bardzo przydatna przy przejściu przez tunel Prypiat jeden. Tak, ja bez niej przez ten tunel nie przechodzę. A nie spadnąć i no zapamiętać. I tak, powiem to. Ja trudziłem się chyba z pół godziny, jak dowiedzieć się, jak tu wejść. Tu trzeba było. Widzicie, nie musicie kucać. I bum! Weźmiemy sobie tutaj, czy nie ma jakichś innych dokumentów.